Lubię czytać, bo to reinkarnacja w setkach bohaterów, bo to nieustanne peregrynacje w nieznanym kierunku, bo to indygenat z nadania władców literatury. Lubię czytać, bo to uwielbiam. Po prostu.
Bo y, świat w książkach jest jak na świątecznych pocztówkach. Sama magia.
Lubię czytać, bo dreszcz emocji, który towarzyszy mi podczas lektury kryminału, jest nieporównywalny z niczym innym.
Lubię zderzać się z emocjami i kłopotami, przed którymi mam nadzieję, że nigdy nie postawi mnie życie, ale przede wszystkim książki dodają mi siły i powodują, że chce mi się więcej, czego serdecznie Wam również, kochani, bardzo życzę. Wszystkiego dobrego.